Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Zmierzamy dalej, zmierzamy dalej przed siebie. O, tutaj pewnie też będziemy musieli złapać jeszcze jakiś jeden porcik, ale to za chwilę. Na razie do O Q. O K U. Nie wiem, jak to się czyta, ale jedziemy. Jedziemy. Suspicious Merchant, słuchajcie, no możliwe je, że jeden z moich ludzi, ups, no byłby w stanie to zrobić teraz. Mm, słabo u nich z handlem, no to ja tego nie będę robił. Nie, ja to będę robił. Tak, to jest quest, który chcę zrobić, przepraszam. Tak, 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 tak. Bo to mi może... O właśnie. Ziomeczek jest tutaj. O, nie, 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 pokaż mi swoje towary. Wychodzimy. Co to takie tanie? Skąd to sąsiad nakradł? Proszę to oddać. Kradzione. Skąd sąsiad na to pieniążki wziął? Dlaczego tak tanio sprzedaje? Jakieś lewe. Sprowadzane pewnie ze wschodu. Dobrze, zawalczymy z nim. O Jezu, tu będzie dużo strzelania teraz, patrzcie na to. To też kusi, żeby sobie później pośmigać, tak? Ale na razie... Uuu. Nic, pudło, ale teraz raz, dwa, trzy i leci i trafiam. Jeszcze nie. Patrzcie no. Ja nie mogę trafić, co jest? Co tu się dzieje? No, wreszcie trafione. Załatwili mi go, ja go miałem tutaj. Owy. Wszystko do ataku. <laughs> Się zdziwili. Zdziwili się jeszcze tutaj. Ostrzegawczy w tył głowy. Ileż jeszcze przeżywasz? No. Liczyłem na to, że ten ostatni tak fajnie jak pimp, wleci. No, nie ukrywam, liczyłem na to. Dobra, zbieramy dalej. Moi drodzy, wpadła nowa giereczka, o której wam mówiłem, także zerknijcie na kanał Burde Crown, trzy odcinki. Myślę, że każdy fan Bannerlorda tej serii, czy jakiejkolwiek innej powinien to zobaczyć. No, trzeba wiedzieć, jakie gry wychodzą, nie? Co tutaj się nowego dzieje. Dobra, pięknie, jedziemy dalej. E, nie, muszę mu wrócić, powiedzieć i zarobić. Jej. Proszę bardzo, gotowe. Wspaniałości. Jedziemy dalej. Wojsko, żeby trenować. Nie mogę, bo zaraz przyjedzie moje wojsko. Muszę mieć miejsce dla nich. Tutaj jeszcze...
W złą stronę jadę. W złą stronę. Już pewnie tam to niektórzy w komentarzach pisali: ej, stój! Gdzie jedziesz? Zawracaj, chamie. No to też zawracam. To też usłyszałem was. Słyszałem was i zawracam. Także dzięki bardzo. Piszcie komentarze, widzicie? Działa. Ino potrzebuje narzędzi. Ino to potrzebujecie? Czy coś więcej? Zobaczmy, bo ja mam jakieś narzędzia. Może mam tyle. No proszę, że pewnie, że mam. Dostałem dwadzieścia jeden żelaza za te narzędzia. To nie mogliście sobie sami narzędzi zrobić? Kowala nie macie? Jech. Ta dzisiejsza młodzież. Nic im się już nie chce. Kurose. Jedziemy do Kurose. A, w twierdzy... A zapłaćmy łapówę. Co ty chcesz? Revenue farming. Mogę ci zebrać revenue. Pewnie, że tak. To są te wioski obok mnie. Eee, raz. Collect revenue. W nocy zbieramy. Szybciej będzie, wiecie. Zakradniemy się do chat. Weźmiemy co nasze. Nikt nie zauważy. No proszę, jedna wioska opędzlowana. Eee, leczenie. Hitpointy czy... Nie no, hitpointy. Collect revenue. Akceptujemy. I teraz... O, moje wojska wróciły z misji. Też collect revenue. Jestem w ogóle na minusie teraz. Garnizon expense. Recruitment workshop expense. Naprawdę mój warsztat jest na minusie? Zamiast gener... Nie no, teraz jest na plusie. A nie, przepraszam. Eee, tutaj. To jest na minusie. Jest na minusie. Hmm. Ciekawe. Trzeba będzie tam podjechać i kupić. Kupić e, materiały do produkcji. Może tak to będzie lepiej. A my się w ogóle tego pozbędziemy. No e, zaraz, nie muszę tu. Mogę tu po prostu. sto pięćdziesiąt jeden charm. O to chodziło. Kolejny poziom w charmie jest. E, teraz tu jest jakiś port. Jest. Jedziemy do Nuyoshimy czy jakiś inny? Koyamy. Jakby się tam dało, to by było świetnie. Sadowara. jedenaście tysięcy. Ale podróż długa. No. Ja ten warsztat to nie idzie najlepiej teraz, ale dam radę. Mam nadzieję, że jak wrócę, to tam już jakaś wojenka będzie czekać na mnie. Nie? Już tam pomyślę, o, wrócił, trzeba walczyć. Leave boat.
Mhm. Special Weapon Order. Nie, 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 nie to. Ja chcę tu wejść. Nadal nic. No jak tutaj już nie będzie broni palnej, to Hinoe też mogłoby być. Tu też. Ale jak tu nie będzie broni palnej, to ja nie wiem, jak ją zdobyć w tej grze. Może ona się pojawi z czasem za jakiś czas? Nie no, bo jednostki już mają broń palną. Mogę cheatem sobie wziąć w takim razie też. Ale czy ja chcę cheatem? Baza bandytów. O, można by zrobić. Mhm. Pojedziemy tam. Baza bandytów to jest ta. Dobra, a wy co, na co macie zadanie? No, help with brigands. To też zrobimy, bo to robiąc bazę bandytów też część yy, wyłapiemy. Tutaj też zaraz. Widzę, że jeden uciekł. E, ty jesteś co? osiemdziesiąt trzy lata masz. Jesteś dobrym handlarzem. Mógłbyś mi robić te zadania z handlu, ale na razie nie. Pokażcie mi tu. Na razie może to też jest w tym. W zwyczajnych broniach to dali jednak. A nie w strzele. Nie, no to tu. Mm. Nic, a nic. Amunicja jest. I to legendarna. To ja sobie wezmę. Bo legendarną amunicję to nieczęsto się ma. Nie wiem z czego strzelać. Chyba że jest tu... Możliwe, że jest jakiś specjalny N P C od tego. Taki specjalny handlarz, który na przykład tylko to ma, czy coś takiego. No nie wiem. Dogonimy sobie ich. Tych lootersów. Ja wam pokażę, o czym mówię. Ja mówię o tym, że jak sobie wejdę w inwentory, teraz, mając tego modzik, tego, tego, no to tutaj są... Broń, jest broń palna, jak widzicie. O, tutaj na przykład. Patrzcie, ile tego jest. Otsu, Zutsu, Samuraj Zutsu. Wezmę sobie taką jedną. Po prostu. Po prostu sobie wezmę. Ja przetestuję. Ja chcę przetestować, jak się strzela. Chcę wam to pokazać. Widzicie, że pół mapy zjechałem. Z jakichś przyczyn tego tutaj nie ma. Więc bierzemy to, bierzemy to. To zaznaczamy, to zaznaczamy, żeby nic się nie wywaliło. Mam nadzieję, że mam dobrą amunicję też wziętą. Jak nie, no to będziemy szukać kolejnych. Tymczasem jedziemy. O, zamek się wybudował, znaczy warsztat się wybudował w zamku, więc teraz się troszeczkę nabuduje. Eee, nie fame, tylko co to się nabuduje?
Lojalność. Lojalność się nabuduje. Dobra. <clears throat> dwadzieścia pięć. Sprawdzimy. Chcę postrzelać trochę z tej broni palnej. Zobaczyć, jak to idzie. Bo jednostki widzę, że to strzela, to naprawdę fajny huk jest i w ogóle spoko. O, proszę. Mhm. Dobrze. trzysta metrów. Podejdziemy sobie. Nie wiem, wydaje mi się, że widzicie. Jest dość ciemno, ale powinniście widzieć. Jeżeli nie oglądacie na telefonie, to na pewno widzicie. Na telefonie może być różnie. Dalej cisza. Nic nie widać jeszcze. Zaraz wyjdą pewnie. Są. Nie wiem, jak się tym strzela, więc na razie przeładujmy. O, zdążę? No, zdążyłem. Zdążyłem. trzynaście punktów dostałem w broń palną. trzynaście punktów od razu. Widzę, że jest bardzo powolna w przeładowywaniu. Ta. Nie można ten. Okej. Pe- pewnie są też szybsze. Wydaje mi się, że mogą być, ale ta moja jest dość powolna. No jest spoko. No. Pewnie prędkość przeładowania też zmniejszymy i pewnie różne bronie są, ale już jakiś punkcik. Pierwszy, pierwszy zestrzelony przeciwnik z takiej broni jest. Więc fajnie. O, na kryjówkach będzie można potestować. Tak, na kryjóweczkach będzie fajnie się działo. No, czekaj, dwóch, no i trzy są tutaj. No to dobra, to damy radę. Zaraz, a wy jaki macie quest? Czy ja mogę dwa questy te same wziąć? Niestety. Niestety nie. Szkoda. Wait until, until nightfall. pięćdziesiąt cztery. Mm, no ja muszę trzeci level klanu wbić. Jak wbiję trzeci level klanu, to, to już będę stawał pół dziennie. No to już przynajmniej coś będzie.
Nie usłyszał. Na szczęście mam bardzo cichą broń. Moi też przeładowują, widzę. Upsi. Został zestrzelony. Widzę przeciwnika. Okej. Przeładowany. Znaczy wstrzelony kolejny. Przeładowujemy. Idę ścieżką, ale obawiam się, że nie wszyscy ode mnie mogą być. Muszą... A, widzę, tu jest dwóch. Moi tam walczą z kimś. W tych lasach łażą. Ja się na kogoś natnę. Na razie idę przed siebie, widzę tam jednego. Ktoś strzelił do mnie. Mhm. I wszyscy do ataku macie iść. Tu jeszcze jeden biegł. A, bo moi grają... Dobra, widzę, dlaczego moi tak wolno idą, bo moi przeładowują broń co chwilę, bo oni to wszyscy mają broń palną. A ja teraz tak stoję na środku. Tam widzę na pewno przeciwnika, ale ktoś tu strzela z łuku. O! Jest na moście, widzę. Kurczę. Szkoda. Idą? Ci z tyłu też idą. O, ktoś strzelił. Ktoś zginął w ogóle. Kogoś tam trafili. Aha, widzę, stamtąd jest strzał. Jakim cudem ten ktoś mnie widzi? Zwierzę strzelają tu. Upsi. Nie macie broni palnej, nie macie.
Ty ja... Czy ja zrobiłem unik? Czy wy to widzieliście? Moja postać sama zrobiła jakby taki unik, jak przeładowywałem broń. To było bardzo ciekawe. Widziałem go tam, biegł po tych schodkach. Czy ja strzeliłem? A, niestety tak. Niestety strzeliłem. W czasie, kiedy przeładowywałem, chciałem wydać rozkaz i mi postać wystrzeliła. Nieważne. Ważne, żeby teraz tych rozwalić. Z tym, że mam nadzieję, że moi... Nie, ci konni walczą dobrze na pewno. Nie walczę duelu. O, jest. Spoko. Medycyna, polearm. No weźmy ich. trzy tysiące expa jeszcze dla nas. Level. E, czy tak, coś tutaj jest do dodania. Chyba w broń palną właśnie tak. Szybsze celowanie. Mm. Szybsze celowanie. Tylko czy szybsze celowanie to też znaczy... O! Dostałem honorową, że jestem honorowy. Czy szybsze celowanie to też znaczy przeładowywanie? Chyba nie. O, tu też quest zniknął. Dobrze. Trzeba wrócić do domu. Oho, dezerterzy. Oczywiście poczekamy tutaj na nich. Idą. dwudziestu ośmiu. Czas na was. Mogłem normalnie, bym sobie postrzelał chociaż trochę. Ale już nie. Tak. Uuu. Yari. Czy to Yari będzie lepsze niż mój czterdzieści sześć obrażenia, ale tylko pchnięcia są. Nie, ale to Yari mogło być fajne. To jest broń, którą teraz, która teraz będzie w tym, w Conqueror's Blade. Także też czekam na ten sezon. Znaczy sezon już się zaczął, ale jeszcze jednostki nie odblokowali. Mam pięćdziesięciu siedmiu jeńców, właśnie zauważyłem. To mogę im spokojnie oddać.
czterysta dwa. czterysta dwa dostał ode mnie. Tutaj kolejni po drodze wyłapiemy, czy nie? Wyłapiemy, oczywiście, że tak. No i co? Wracamy do siebie. To ten trzeci poziom klanu będzie już raczej.
任せよ。
Kupię trochę rzeczy jeszcze zanim pójdę.
広がれ。
Oj, to będzie ładnie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wskoczymy na górę, czy się nie da? Da się, oczywiście, że się da. Oni jeszcze nie wiedzą. To nie da się strzelić? O, teraz poszło. Nie wiem, czy na... że musiałem wstać do strzału? Nasi też już ładują. Dwóch padło. Czyli nasi trafiają z takiej odległości. Ja nawet nie wiem, gdzie ta kula opada teraz.
馬上数。
Dobrze, ale trafiłem. Patrzcie, cztery punkty, już mam dwadzieścia dziewięć punktów. To szybko idzie na tym początkowym etapie. Mhm. Reszta w exp. Ile mi brakuje? No jeszcze trochę. Jeszcze trochę. No nie jest to dużo. Wydawało mi się, że będzie, wiesz, wiecie, będzie łatwiej. Sadowara. Handel. O, Kajoma za siedemset można sprzedać skórę? Wszystko, co jest na zielono, biorę. Dobra. Akurat. Kupione. Mm. Bo ten handel też by mi bardzo pomógł. Tym, nie?
siedemdziesiąt punktów. No to jak wrócę, to setka będzie na luzie. Mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, czy na luzie. Setka w każdym razie będzie. To byśmy mogli sami wypowiedzieć wojnę. Zresztą ja już chyba mogę. Tylko trzeba dojechać. Także jedziemy teraz do domu. I na wojnie dobijemy ten level klanu. Masz to dalej na minus, ale dobrze moja miejscowość prosperuje. Newshima. Wejdźmy tu. Handel. O, patrzcie. Skóra była droga. Sól również. dziesięć tysięcy, dwa punkty w handel, dobra. Jedziemy teraz. Take ferry. Yuzuki. Leave boat. Jedziemy do miasta. Jeszcze kawałek przede mną, ale nie, nie jest, nie jest tak daleko. Jak mógł być karawana tu jeździ. Zasadzka karawany. Zrobimy tego questa z zasadzką, to na pewno. Tak, to sprzedajemy. To również. Też. I hardwood też. Kolejny punkt jest. Oczywiście, że pomożemy. Mhm. Są bandyci. Dobrze, pomóżmy karawanie. pięćdziesięciu pięciu. No, to, to, to jest fajna misja z tą karawaną. Tu dużo można zdobyć.
これより下地を下す。弓衆、散れ。者ども、進め。弓た、行く。騎馬隊、うち皆のうちも打ちのめせ。
Dobra. Lećmy, bo ja przeładowuję. Zaraz, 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 zaraz tu. O, ale dostał.
Leżeć. Tutaj widzę kogoś. Dwóch. Trzech. Zdobyłem poziom dzięki temu. Risuke też zdobył poziom. Czy piętnastu tutaj jeździ? Dobra, wszyscy do ataku. Widzę tutaj łucznika. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O ty. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrzcie, będzie uciekał, no. Jeszcze dwóch zostało. I właśnie ten, którego widzę, i tam jest drugi. Dobra, jest dwóch z tej strony. O, konia straciła, drugi tam. Siedem renomy, dużo. Dużo renomy, fajnie. Mhm. Tutaj tak. trzysta, jeszcze pięćdziesiąt punktów. Kurose? Nie do Kurose. Z Kurose właśnie tak mi się wydawało, że tutaj byłem przecież. Stąd wyjeżdżałem, to questa brałem. A nie muszę wracać, oddawać go. Mm. Focus point. Dam trochę w tą broń palną, bo tu dużo expa można zdobyć, bo to są bardzo mocno, to też jest zależne chyba ile się dostanie za uderzenie na przykład od y, zadanych obrażeń. A tu się dużo zadaje, ale powoli. Trochę trzeba czekać, ale jest. Dobra, lootersów bym złapał. Jakby się udało, to świetnie, to zawsze chodzące punkty. Yy, tylko, że to... O właśnie, tyle osób. Ale złapane. Złapane. I ile to było? Dalej tyle samo, nic nie dostałem. Albo jakieś połówki, więc a tutaj połówki nie są napisane, to mogło tak być też w sumie. Eskortowanie karawany kupieckiej. Mhm, eskortujemy, bo tu będzie dużo, dużo walki. Mhm.
Dobra. Gdzie jedziemy? Sakai, tak? Take ferry. Port of Sakai. Mam nadzieję, że nikt ich nie zaatakuje na wodzie. Jeśli ich zaatakują na wodzie, to I'm doomed. Nie jestem w stanie ich wybronić. Chyba że kodami bym wszedł wtedy. Chyba jestem w stanie... Tak, muszę tak to zrobić. Widzicie? Sorry za to, że użyłem kodów, ale sami widzicie. Aha, gra mi chyba wywali. Bo jestem bez statku. Jestem tutaj bez statku. Wszedłem kodami na wodę. Mhm. No dobra. To już widzimy. Czyli trzeba mieć statek i wtedy walki. Oj, to bitwy morskie muszę wam pokazać. Dobra, słuchajcie, ale jest trzydzieści minut odcinka. No to ja w tym momencie przerwę i widzimy się. Mam nadzieję, że w tym miejscu, jeśli będzie eskort karawany, jeśli tej misji nie będzie, no to po prostu widzimy się na drugim brzegu i lecimy dalej. Dzięki wam bardzo. Do zobaczonka.